Eee, ale fajnie się spało. Eee, zaraz. Ej, gdzie ja jestem? To nie jest mój pokój, to nie jest moje łóżko. Ja mam łóżko pomarańczowe. Słuchajcie, poszedłem spać do mojego łóżka w moim domu, ale ja takiego pokoju nie mam. Za to mam fajną poduszkę, którą też wy możecie mieć. Elegancka jest na moim sklepie. Poduszka SmileSlow, mięciutka, patrzcie, taka mięciutka. Możecie sobie pozgniatać, ale też się na niej położyć, tak jak właśnie widzieliście, ja spałem. Dobra, ale przejdźmy do rzeczy. Jesteśmy w pokoju, tylko nie moim. Poszedłem spać, zasnąłem i pojawiłem się gdzie indziej. Wiele poduszek mamy. Co jest grane? Co to za dom? Czy jest jakieś przejście dalej? Mamy salon? Ej, ktoś tam się kryje. Halo? Kim ty jesteś? Eee, gdzie ja się pojawiłem? Tyle pytań mam. Nie wiem, gdzie ja się jestem. Tam są drzwi, ale zamknięte. Jakiś słodziak tam, jakie on ma oczka fajne. Ej, słodziaku, kim ty jesteś? Podejdźmy bliżej sprawdzić go. Odchodzi. Jaki słodziak? Ej, zaraz, czy ty nie jesteś Pou? Ja cię kojarzę, ja kiedyś kilka lat grałem w tą grę. Pou, to jest opiekowanie się nad takim zwierzakiem superaśnym, który wygląda jak ziemniak. <laughs> Albo coś innego. Ej, skacze do mnie. Ojeju, słodziaku, co ty chcesz? Czekaj, ja sobie kamerkę. Ej, co chcesz, słodziaku? Dlaczego mnie ściągnąłeś w tym domku? Dlaczego ja tutaj jestem? O co chodzi? Ej, pokazał coś. Jedzenie? Ej, pizza? Nad, nad głową mu się wyświetliła pizza, patrzcie, z tyłu ma pizzę. <laughs> Jak to fajnie wygląda. A, rozumiem, ty jesteś głodny. Głodny jesteś, tak? Jest, skacze, on jest głodny, dobra, ja muszę go nakarmić. Chyba czaję bazę. Czy ja mam się nad tobą zaopiekować? Bo nad Pou się takim zwierzakiem grało i się opiekowało. Pamiętam, dobra, chodźmy go nakarmić. On potrzebuje jedzonka. No dobra, no to w takim razie idziemy do kuchni i tutaj się znajduje kuchnia. A czekaj, zobaczmy, co tu jest w tym domku. Tutaj mamy pokój, gdzie śpimy. Tutaj mamy salon, gdzie oglądamy telewizor. Tu mamy drzwi zamknięte, nie można przejść, okej, nie mogę wyjść z tego domu. Uuu, czyli, czyli nie mogę się wydostać. Tu mamy kuchnię, jest lodówka, jest piekarnik, ciasto w środku. Okej, mamy tutaj chlebek, dobra. I tutaj jest kolejne pomieszczenie, jest to pokój zabaw. A i jeszcze jedno. Prysznic, tu łazienka do kąpania i mydło. Ej, to jest wszystko jak w tej grze. Dobra, no to zaopiekujmy się dzisiaj po. Oglądajcie do samego końca, będzie ciekawie. Chodźmy go nakarmić. Idziemy pierwsze do kuchni, a ja sobie odłożę tą moją poduszkę fajną. Dobra, wiecie co? Nakarmmy go. Zobaczmy, czy mamy coś w lodówce. O, jest w lodówce, patrzcie, mamy hamburgera, mamy kurczaka, banana i frytki. Ej, dobra, no to zakarmmy go. Jesteś głodny, no to dajmy mu frytki, uwaga. A masz fryteczki, dostał. O, jak szybko zjadł, jak mlaska. Drugie fryteczki, dalej jest głodny. Dobra, trzecie, ile on chce jeść, lol. Dobra, jeszcze muszę kolejne wyciągnąć. Teraz hamburger. Karmimy go hamburgerem. Raz, jeszcze kolejny, ile ty chcesz jeść? Drugi, patrzcie, jak on cały czas je. Trzy hamburgery i trzy kurczaki, patrzcie. O, zjadł sobie. I jak głodek? Dobrze?
Czekaj, patrzymy, czy jeszcze chce jeść? O, jest, zniknął, dobra. Dobra, ile ty jesz? Trzy hamburgery, trzy kurczaki? <laughs> Ej, to ja tyle nie jem. Ja tyle nie jem, co ty. Dobra, co teraz byś chciał robić? Idziemy się pobawić, czy co? Bo teraz tak.
Halo, jest tu ktoś?
Ej, ktoś do mnie puka. Ej, ktoś puka.
Halo? Co to jest za dom?
Halo, Patrycja?
SmileSlow?
Ej, słyszę, słyszę, jakby ktoś przyszedł.
SmileSlow, to ty jesteś tutaj?
Patrycja! Ej, możesz tu wejść?
Co się...
Bo nie można drzwi otworzyć. Nie można...
No ja... No dobra, mogę kliknąć, to się chyba otworzą, bo tutaj jest klamka. A co, ty nie możesz wyjść?
Czekaj, nie mogę wyjść, nie mogę otworzyć. Ej, to chyba Pou tylko może. Czekaj, spróbuję go przekonać, może ci otworzy drzwi.
A jak nie mogę, też nie mogę. To weź go przekonaj. Jaki pou? Pokaż mi.
Dobra, dobra, to go przekonam. Ale poczekaj, on pierwszy potrzebuje prysznicu. Ej, słuchajcie, moja dziewczyna przyszła i jest za tymi drzwiami. Moja dziewczyna Patty. I ona chyba może tu będzie mogła wejść. Nie wiem, sprawdzimy to dalej. Oglądajcie, robi się ciekawiej. Dla Pou potrzebuje coś innego. Pokazuje jakąś wodę u góry. A, tu jest prysznic, tu woda leci. On chce po prostu się wykąpać. Dobra, musimy go wykąpać. No to idziemy do łazienki. Patrycja, zaraz otworzę ci drzwi. Spróbuję...
Dobra, czekam tu.
Tylko muszę jakoś się dowiedzieć jak. Okej, idziemy do łazienki, ja muszę teraz szybko wykąpać Pou, bo potrzebuję. E, Pou, dobra, idzie tutaj pod prysznic, weźmy teraz, kliknijmy. O, leci woda fajnie, patrzcie, weźmy teraz mydło, poczekajcie, my, leci woda, teraz bierzemy mydło sobie. Wezmę mydło do rączki, patrzcie, mam mydło. I teraz, uwaga, klikamy i myjemy, myjemy, pyk, pyk, dobra, myjemy, myjemy mydłem. Woda leci, musimy piankę zrobić. O, jest pianka się pojawiło, patrzcie, myjemy teraz po, ale fajnie. Dobra, myjmy teraz go tutaj z lewej strony, z prawej strony, u góry. O, co jest? Światło zgasło. E, co się stało? O, zapaliło! Ej, widzieliście to? Światło zgasło i się zapaliło. Dziwne to było. Dobra, myjemy dalej Pou, myjemy, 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 dobra. Teraz musimy go spłukać, okej, ukrywam mydło i teraz go płuczemy. Włączmy, o, i płuczemy, płuczemy, płuczemy go, płuczemy. Ej, co jest? Znowu znikło! Ej, nic nie widzę! Halo, światło! Ty, światło gaśnie i zapala się. Co jest grane? Czemu tak się dzieje? O, jest pian... Dobra, piany już nie mamy, dobra, teraz pyk, o. Jest, dobra, Pou jest umyty, ale fajnie, dobra. Ej, Pou, słuchaj, ja nagrywam to na YouTube'a. Chcesz łapeczkę w górę? Weź podskocz. O, jest, podskoczył, chcę łapeczkę. Ej, widzowie, zróbmy teraz wybuch łapeczek w górę dla Pou, naszego słodkiego zwierzaczka. Ej, weźcie, kliknijcie teraz wszyscy łapeczkę w górę. Kto teraz mnie słyszy? Patrzcie, jak on skacze. Każda jedna łapeczka w górę pod tym, pod tym filmem w górę, to jest jeden skok dla Pou. On będzie cały czas skakał. Pou, popatrz. Czekaj, stój w miejscu. Bo on cały czas skacze, patrzcie. No poczekaj, <laughs> poczekaj. Ej, czekaj, chcesz łapeczkę? Tak, chcesz? Patrzcie, on patrzy. Kliknijcie teraz łapeczkę w górę, widzowie. Klikajcie teraz, wbijamy dziesięć tysięcy łapek. Challenge dla Pou. Weźcie dla takiego słodziaka, kliknijcie łapeczkę. Z góry każdemu dziękuję, dobra. A teraz Pou, co chcesz? Musimy się nim zaopiekować, a jeszcze pod... O, co jest? Na kibel wszedł. O nie, serio? Na kibel? Ej, <laughs> tego nie było chyba. No nie, on poszedł na kibel normalnie, iks de. Ty, co on robi na kiblu? E, ale przecież ty... O fu! <laughs> Nie, wyleciało coś z niego, on to wziął! Ej, widziałem to! Co to wyleciało? Co, co to by... Ej, co to? O nie, fu, ja, mu... ja muszę to teraz posprzątać? Yy, o nie, muszę po nim posprzątać! O fu, ja tego, ja tego nie dotykam!
Ej, ja tego nie dotykam. Ja bym musiał... Ty, czekaj, ja mam pomysła. Ja już wiem, otworzę szafkę, patrzcie. Ja coś wezmę, czekajcie. Ja mam pomysła, <laughs> rękawiczki założę. Te rękawiczki założę, a to w rękawiczkach te wezmę. Czekajcie, mam takie rękawiczki eleganckie. Ja se założę może i to w rękawiczki, bo ja nie będę tego dotykał normalnymi rękami, chłopie. <laughs> Nie takie rzeczy, pa. Jedną rękawiczkę mam, dobra. Teraz druga, ale ciasne. No to dobrze, wiecie, bo to wtedy się trzyma. O, drugą rękawiczkę, patrzcie, mam rękawiczki e, jako taką obrane. No a teraz ja to mogę podnieść, bo ja tego tak nie podniosę. Dobra, bierzemy teraz to, okej, wziąłem. Szybko idziemy to zanieść, ale gdzie mam to zanieść? Gdzie mam to zanieść? Do kibla to wrzucić? Ugh. Nie, kibel, ej, kibel tego nie wciąga. Ej, czemu tego kibel nie wciąga? <laughs> To jest za duże. To nie wchodzi do kibla. Ty, gdzie mam to zanieść? <laughs> Halo, Pou, pokaż mi, gdzie mam to zanieść! Fuj, ja mam to w rękach, kurde. Pou, powiedz, gdzie mam to zanieść! Pokaż mi miejsce, kurde. Gdzie mam to zanieść? Tutaj? Do tego, do kartonu? Nie, do kartonu nie. Czekaj, co to jest? Ej, tu jest trash, trash void. Ej, tu jest kosz. Warning, deletes all items. Yy, uwaga, kasuję wszystkie itemy. Ej, dobra, tutaj wszystkie itemy. Dobra, wyrzućmy do środka. O, wyrzuciłem, skasowało. Dobra, to jest śmietnik. Okej, mamy śmietnik, czyli tutaj yy, kasuję to itemy, dobra. Okej, wyrzuciłem pou, wyrzuciłem. Dobra, ściągam te już rękawiczki, już nie potrzebuję tych rękawiczek, ściągamy je. <laughs> Dobra, ściągnąłem. Sprawa załatwiona, proszę bardzo. Dobra, co chcesz dalej? Ej, Pou, słuchaj, wpuścimy moją dziewczynę, ona nam pomoże, proszę. Ona czeka na zewnątrz, weź wpuść moją dziewczynę. Ona tam jest, ja nie mogę otworzyć drzwi, a ty możesz. Weź wpuść moją dziewczynę, proszę, no odejdę. O, otwiera. Możesz wejść, Patty?
Eee, co się stało? Gdzie ty jesteś? To ty, SmileSlow? O, jesteś!
O, Patty jest!
Szukałam cię po całej wiosce.
Patty! O nie, zamknął! Nie mogę wyjść z tego. O, o, jesteśmy zamknięci. Jak, jak Pou zamknie drzwi, to my nie możemy stąd wyjść, Patty. Musimy się...
O ja to, to już stąd nie wyjdę.
Nie wyjdziesz, ej, musisz mi pomóc. Musimy się zaopiekować Pou. Ja przed chwilą...
Ale to jest taki słodziak, ja wiem, co, kto to jest, znam go.
Ja, ja przed chwilą go nakarmiłem, wziąłem prysznic i jeszcze kupę jemu ten wywaliłem.
O, ale super. To trzeba się nim zaopiekować. Jaki słodziak.
Ej, słodziaku, co teraz potrzebujesz? Co musimy teraz zrobić? Uuu, co to jest? Zastrzyk? Ej, co on potrzebuje? O, o.
Yy, to wygląda, jakby może mm, coś mu musimy dać, jakąś miksturę czy coś.
Jak może... O nie, coś mu jest źle! On coś potrzebuje!
No właśnie.
Okej, musimy... Musimy mu...
Wyleczyć go! Musimy go wyleczyć!
On potrzebuje apteczki, może będzie w, gdzieś...
Szybko!
Może gdzieś będzie w łazience. Czekaj, w łazience tutaj. Mam, mam, mam apteczkę! Medical kit! Dobra, mam, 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 patrz, patrz, mam, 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 mam.
O, jaka ekstra, to dawaj.
Dajemy. Uwaga, rzucam mu, rzucam mu, dobra, rzuciłem. Bierz, bierz to pou, bierz to pou. Jest, wziął, dobra. I teraz, czy będzie, czy to zniknie? Bo teraz on potrzebował medycyny, czyli potrzebował leczenia. Jest, znikło, dobra, znikło.
O, udało się.
Jest, cieszy się, dobra, udało się, uratowaliśmy go. To miał chorobę po prostu. Dobra, elegancko. Co teraz robimy? Bo właśnie mm, mamy łóżko też, zobacz, Patrycja.
Pokaż, gdzie on śpi.
On tutaj śpi, tutaj ma swoje łóżko, a tutaj mamy akurat na dwie osoby tutaj, akurat na dwie osoby.
Wow! Aha, dobra, to jest łóżko nasze, a tutaj śpi Pou.
Nasze.
O, fajnie.
A tutaj śpi Pou, no i musimy nim się zaopiekować. O, ktoś dzwoni.
Ej, ktoś dzwoni, słyszę jakiś dzwonek. Tylko że my nie otworzymy.
Słyszałem... Słyszałem dźwięk.
E, ciekawe kto to. Hmm, ale on nie może otworzyć. Patrz, on nie otwiera. Ciekawe kto tam dzwoni, ale nie chcę go wpuścić. No.
Halo, halo!
Ej, to Alek, to Alek.
Alek!
Dobra, to Alek.
Otwórzcie mi, halo!
Alek, Alek, na razie nie możemy, jesteśmy z Pou, ale to tylko on może otwierać drzwi. Dobra, Pou.
Niech otworzy, powiedzcie mu.
Pou, co chcesz robić? Musimy się nim zaopiekować, to później ci spróbujemy otworzyć, Alek. Ej, kolejny przyjaciel mój tutaj przyszedł z wioski.
No okej.
Pou chce się pobawić teraz. Okej, idziemy zagrać.
O, to chodźmy, jest jakiś pokój zabaw tutaj?
Idziemy zagrać, tak jest spokój tutaj zabaw. Idziemy z nim pograć w piłkę, chodźmy. Chodźmy pograć, chodź w piłkę, chodź w piłkę, Pou, chodź.
Wow, jakie fajne to są rzeczy. Klocki, samochodziki.
Tak, możemy sobie pograć. Ej, ja mam piłkę fajną. Wiesz co, ja mam piłkę taką elegancką.
To daj.
Czekaj, odłożę mydło, bo ja mam taką mydło tutaj muszę odłożyć. Okej, odłożyłem mydło, bo miałem w, w rączce. A teraz patrzcie, ja mam piłkę, możemy pograć moją piłką SmileSlow Team.
Wow!
Patrzcie, pogramy piłką, bo on teraz chce grać, bawić się. No to rzucamy, masz piłkę SmileSlow Team. I właśnie takie piłki są na moim sklepie.
Masz, Pou, rzucaj.
Słuchajcie, takie piłki, jakie widzicie, są też na moim sklepie smileslow kropka p l. Też możecie takie mieć i też takie porzucać sobie. Po, jest piłka SmileSlow Team w prawdziwym życiu! Też możecie mieć takie piłki, widzę, wpadajcie zobaczyć SmileSlow Team. Piłki elegancko dmuchane, wysoko lecą, jak je walniecie, to polecą. Uh, takie piłeczki są na moim sklepie smileslow kropka p l. Też również są fajne czapki z napisem haftowanym SmileSlow Team, poduszki, koce, zeszyty i uwaga, nowość. Patrzcie na to. Do każdego zamówienia, jakbyście coś zamówili z mojego sklepu, czy to poduszki, czy cokolwiek, czy piłkę, czy może czapki takie SmileSlow Team, mam pomarańczowe, albo niebieskie nawet, takie są nowe czapki z właśnie siateczką z tyłu. I do każdej paczki dodajemy gratis nowe zdjęcia moje z Dubaju, gdzie jest autograf mój SmileSlow. Patrzcie na to, leciałem helikopterem nad Dubajem, normalnie helikopterem wysoko, wszystko widziałem i tam jest zdjęcie, które też możecie mieć z autografem moim, albo gdzie byłem przy najwyższym budynku na świecie, Burj Khalifa, gdzie tam jeszcze basen był, czajcie, u góry basen na, na pięćdziesiątym czwartym piętrze. Albo gdzie tutaj, czekaj, to są, ej, to są dwa, czekaj, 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 gdzieś jeszcze mam trzecie. Gdzieś mi tu zaginęło trzecie zdjęcie, bo mam dwa, a jeszcze brakuje jednego, gdzie byłem na pustyni, ale nie mogę go znaleźć. Dobra, to trzecie zdjęcie możecie wy zobaczyć na moim sklepie smileslow kropka p l. Wpadajcie, kliknijcie, link macie w opisie, albo sobie wpiszcie smileslow kropka p l, tam jest trzecie zdjęcie pustynne. E, więc dobra, ale teraz przechodzimy do Pou. Weźmy się, skupmy. Pou, gramy w piłkę. Gramy SmileSlow Team w piłkę. Pu, pu, Patrycja, łap na dynkę.
Rzucaj mu dużo, bo on chce się bawić.
Łap tutaj.
Mam piłkę.
Po, po, bawimy się. A masz, masz piłki, masz Pou.
Masz, Pou!
Pu, rzucaj. A masz Patrycja. Pu, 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 rzucamy piłkami.
On się chyba świetnie bawi.
Patrzcie ile piłek, dużo mam piłek. No elegancko, o wyrzuca, patrz, patrz jak rzuca fajnie, jak rzuca piłkami, pu, pu, ale się bawimy, super.
Takie super piłki, to wiadomo.
Dobra, elegancko, jak Pou, co teraz? Ale jestem zmęczony, ja jestem tak zmęczony. Uaa, normalnie, Patrycja też jest zmęczona.
O! Już nie, już, już nie chce się bawić, chyba już jest zadowolony.
No, wszyscy jesteśmy zmęczeni. Czekaj, Pou gdzieś biegnie. Czekaj, czekaj, gdzie on biegnie, gdzie on biegnie, idziemy. Ej, drzwi otwiera. Czekaj, czekaj, on chce kogoś wpuścić.
Patrzymy. O, otworzył drzwi, otworzył drzwi.
O, w końcu!
Namyślił się, pobawił się i...
Ej, mogę wejść?
Alek, Alek, chodź, chodź, uciekaj, uciekaj,
Cześć, Alek, chodź tu!
Siema!
Alek, uciekaj!
Ej, ucie...
E, no już nie wyjdziesz.
Nie. Już nie wyjdziesz.
No, po co mi kazaliście tu wchodzić?
Jak, jak wszedłeś, to... Jak wszedłeś, to już nie wyjdziesz. Normalnie.
No mogliście mi to powiedzieć, zanim wszedłem.
Jesteś w domu Pou, on o tym decyduje.
No, on decyduje, jesteśmy w jego domu Pou i mamy się nim zaopiekować.
Ja, Paul.
Teraz Pou, co chcesz, Pou? Jestem ciekawy. Graliśmy z nim w piłkę, jedliśmy, byliśmy pod prysznicem, a teraz... O, gwiazdki mu się kręcą!
Ej, w- spać mu się chce, czy
O, to już chyba jest
O,
to w głowie się
zmęczony.
spać mu się chce, a mi się też spać chce.
kręci?
To jak on jest zmęczony, to my też musimy być,
No.
No wiecie co, ja tyle
więc idziemy spać.
Idziemy spać.
stałem przed drzwiami, to mi się też spać zachciało.
Dobra, no to idziemy, idziemy spać, dlatego że Pou chce spać, to my też idziemy spać, dobra. No to wchodźmy, Pou tutaj idzie, okej, odstawmy Pou, Pou sobie idzie tutaj, a my idziemy...
A ty, Alek, na
A co na jednym?
Ej!
ziemi, co ty, gdzie ty tu włazisz?
A ty na, na podłogę już!
A to, to ja idę z Połem.
Ty idziesz na podłogę.
A mogę na szafkę?
<laughs> Na szafce.
Czekaj.
Dobra, okej. I gasimy światło, pyk! Okej, ciemno się zrobiło, idziemy spać, dobranoc!
Dobranoc.
Dobranoc, pchłylanoc.
Dobranoc.
Ja biorę sobie poduszkę taką akurat, mam też kwadratowe na moim sklepie, smileslow kropka p l. Dobranoc. Wstawajcie. Um, dobra, wyspałem się normalnie jak nigdy dotąd, ale spałem, zaspałem. Halo, wstawać, halo, wstawać, Patty, wstawaj!
O, dzięki.
Alek! Ej, co się stało z Pou?
E, to co?
A!
Ej, co jest grane, co się z nim
Ej!
O, co, co ci się
stało?
Czemu ja jestem obok niego?
stało przez noc?
Ej, co jest? Mamy, mamy pierwszą noc i Pou ma czerwone oczy.
Co to jest?
Pou, wszystko w porządku?
Ej, ej, nie tykaj mnie.
E, ja nie wiem, to, to nie jest w porządku. Nie, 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 nie.
Ej, Pou, Pou, co jest grane? Poszedł od razu do, do kuchni.
Ej, co mu się stało?
Nie wiem, chce chyba jeść. Ej, bierze coś z lodówki. Pou, wszystko w porządku? Pou?
Co ty robisz, Pou?
Pou? O, jakie
Bo
E,
ma czerwone oczy!
wszystko...
ej, on nas karmi?
Czerwone... Ej, co jest? Czemu nas karmi? Czemu on nam daje jedzenie?
Ej, właśnie.
E, nie wiem.
Ej, to my powinniśmy tobą się opiekować. To my powinniśmy tak...
No właśnie, ale on jakoś na odwrót to robi.
No właśnie.
Ej, co jest grane? Mamy teraz... Ej, idziemy za nim. Ej, on nam dał jedzenie, teraz nas prowadzi do łazienki? Mamy iść tutaj? Patrz, co on robi. Czekaj, mamy tu wejść? Pou, co? O co chodzi? Patrzcie, on nas... Ej, czemu on nam każe normalnie tutaj pokazuje wejść? Chodź, ale chodź tu, albo on się na ciebie patrzy.
Musisz go słuchać, on go on
Na pewno, na pewno, no dobra. Idę tu.
No stań tutaj, no.
prowadzi.
Dobra, i co teraz dalej? Pou podchodzi. Yy, coś chce, ale co, prysznic ma? Serio? Teraz Pou będzie nas mył? Naprawdę, patrzcie, jak on się uśmiecha jeszcze ten śmieszek jeden. Ej, rzuca mydło! Mydłem mamy się myć!
Ty!
Ej, Alek, mydłem!
O ja.
No nie wierzę w to, serio mamy siebie myć mydłem?
Się namydlimy, chodźcie.
Ej, myję cię, Alek, myję cię, Alek. <laughs> Myję Alka, zobaczcie.
Ej, chłop mnie myje, ty.
Myję, myję Alka. <laughs> Oj, oj, piana!
Ej!
Ej, piana poszła, patrzcie, pianę ma.
Pianę mi wziął normalnie ten.
Pianę, normalnie piana się pojawiła na Alku. Na głowie ile jest piany? Co jest? Dobra, teraz Patrycję podejdę.
No, ja w barkach wszędzie mam.
Cześć, Patrycję. Okej, myję Patrycję, Patrycja, myję cię mydłem. Uwaga, ja ich myję.
Ale, ale ty mnie namydliłeś.
Oj, też dużo, dużo <laughs> piany. Dobra, teraz ma kolej.
Ja cię.
Weźcie mnie, umyjcie mydłem. Masz mydło. Weź teraz mnie. Musimy się umyć, dlatego że Pou nam każe i na teraz on nami się opiekuje.
Daj tu.
Mega dziwna sprawa, bo to my się opiekowaliśmy.
Dawaj mydło, bo nie dałeś.
Jeszcze siebie namydl.
Dobra, macie mydło, macie mydło, myjcie mnie mydłem teraz. Proszę bardzo.
I teraz dawajcie, no masz łap tą mydło, kurde rzecz.
No nie mogę podnieść. O.
Dobra, i teraz my, z dwóch stron, z dwóch stron dawajcie, myjcie mnie, no.
No, teraz ja cię myję.
Dobra, myję, myję, myję.
No po lewej stronie Alek bardziej, po lewej, po lewej, dobrze, dobrze, dobrze.
Myjecie, myjecie.
Patrzcie, jak Alek my tam, mnie tam myje, myje, po prawej, po lewej. Dobra, i teraz uwaga, czy będzie pianka? I jest, pojawiła się, patrzcie, mam piankę.
O.
I o ile my w pianie jesteśmy.
Namydlony.
Jak fajnie wyglądasz teraz.
Dobra, musimy teraz to zmyć, idziemy pod wodę i myjemy, myjemy, płuczemy się, płuczemy się, płuczemy się. Musimy z tej pianki się spłukać po prostu.
Dobra, płuczemy się, płuczemy się.
O, jest, dobra, mi znikło, elegancko, dobra, mam.
Czekaj, teraz ja. O, płuczę, płuczę, okej, i o.
Teraz Alek. O, jest, super. Dobra, i teraz Patrycja. O, zamykamy. Umyci, proszę bardzo. Ej, dlaczego my się myliśmy, kurde? E, to tak nie powinno, to...
No właśnie.
Ej, to teraz ty, Pou.
To na odwrót powinien
To my jego
Pou.
być.
powinniśmy.
Pou, teraz ty idziesz się myć. My powinniśmy teraz cię umyć. Idziesz się myć. Nie chcę, patrz, nie poszedł. Ej, co jest?
Ty pa, nie słucha się nas w ogóle.
On teraz nami rządzi.
Ej, nie su... Ej, Pou się nie słucha na, nas w ogóle. Ej, patrz, patrz, coś dał nam. Apteczkę?
Co on dał nam?
Apteczkę mamy, patrzcie. Dostałem serca, widzisz? Ej, serduszka mi lecą.
Aha, no widzę, widzę.
O!
Serduszka mi lecą, on dał nam apteczkę, jakby do nas uleczył po kąpaniu. Ej, dobra,
Trzeba się wyzdrowieć.
O,
mega dziwna sprawa. No wiecie co? Dam wszystkim czapki może. Czapki SmileSlow Team są fajne. Takie właśnie mam czapki, patrzcie, eleganckie. Takie SmileSlow Team. Dam też Alkowi, proszę bardzo, możecie ubrać. Masz, Alek, czapeczkę jedną.
Juhu, jak się cieszę.
O, Alek się cieszy, Patrycja, proszę bardzo, każdy z nas ma czapkę i ubieramy za trzy, dwa, jeden.
o czekaj.
SmileSlow Team!
Mam!
Boom!
O.
SmileSlow Team!
Ale czapeczka.
SmileSlow Team! Do białego rana!
Dzięki.
Elegancko, wszyscy mamy czapeczki takie i też możecie wymieć. Wpadajcie na smileslow kropka p l. Ej, Paul teraz pokazuje, żebyśmy szli się bawić. Teraz musimy się pobawić, serio?
To chodź, pobawimy się.
Robimy wszystko to, co on robił.
Dobra, mamy tutaj samochód, ale tym nie możemy jechać.
Ja mam piłkę, patrz.
O, piłkę nam rzuca.
Patrzcie, mamy normalnie samochodzik, ale on nie chce ruszać.
<laughs>
On jest zepsuty jakby, dobra. Zepsuty, rzuca nam piłkę.
Ej, ale twoją piłkę mamy.
Ej, patrz, on nam rzuca piłki, SmileSlow Team. Ej, dobra, my mamy się teraz grać w SmileSlow Team? No nie, no. Czemu my mamy teraz się jego słuchać?
No właśnie.
Ja już jestem zmęczony.
Ja też.
Eee.
To za męczący dzień.
Jesteście zmęczeni?
No,
Ja też jestem zmęczony.
Tak, bardzo.
trochę tak.
On normalnie się opiekował nami, dobra. Podskakuję, teraz mamy iść do spania. Patrzcie, ej, jak on zaczaił, że jesteśmy zmęczeni, on nas poradzi do spania. No, no to, no to idziemy w takim razie spać.
No.
Okej, czyli mamy tutaj łóżko.
Ja wracam na biurko.
Okej, każdy wraca na swoje tego i światło zgaście. Klikniemy, dobra, ja, ja zgaszę światło. Dawaj. trzy, dwa, jeden, pyk, zgaszamy. O, elegancko, zgaszone i idziemy spać. Dobranoc, ja biorę sobie fajną poduszkę
Dobranoc.
Dobranoc.
uśmiechniętą, dobranoc. Ale fajnie się spało. Kolejna noc, elegancko. Na tej poduszce fajnie się śpi. Dobra, zapalamy światełko elegancko. Eee, co się stało?
Eee...
Co jest grane? Pou, wszystko w porządku?
Co wy tak
Alek, uważaj!
Ale uważaj no.
krzyczycie? Co tu się stało?
Ej, czemu tu jest tyle czerwonego?
Co? Ej,
O, co się stało z Połem?
To jakoś dziwnie wygląda trochę, strasznie.
Pou mega dziwnie wygląda, bardzo jakby gruby jest i ma pod brodą jakby...
On się roztył jakoś.
Ej, roztył się totalnie i jego oczy się zrobiły czy źrenice czerwone i jego twarz...
On musiał zjeść coś wielkiego chyba.
Ej, dobra, to jest mega dziwne, jak on wygląda.
Eee,
Dużo jest czerwonych plam i mamy zgaszone światło, ale to jest creepy, zrobiło się ciemno, czekaj, zapalmy to.
Ale ciemno.
Pozapalajmy wszędzie światła. Zapalmy tutaj, zapalmy tu.
A?
to tam, gdzie mamy te lampki, to trzeba zapalić.
Gdzie lampy są? Zapalić lampki, pozapalajmy lampki, ale jest...
To jest lampka.
Ej, co to jest za tym? Ej, widzę coś.
To?
Co?
Za, za szafą jest dużo czerwonych plam, które prowadzą dokądś.
Ta szafa jest
No ja bym tam nie szedł.
Ona odsunięta.
odsunięta, ona tak nie była. Mm.
Ej, tam jakiś sekret. Wchodzimy sprawdzić to? Chodźmy to.
E, to ja zagadam Poła, a wy spróbujcie tam pójść, nie?
Chodźmy.
Dobra, dobra, dobra. Pou, yy, co teraz robimy?
Ej, Pou, bo ja, ja głodny jestem, weź daj mi jedzenie.
Tak, tak, głodny, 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 głodny. Patrz, patrz, on prowadzi do jedzenia, dobra, głodny. A my idziemy to sprawdzić, okej. On cię za...
Szybko, szybko, odwróciliśmy uwagę.
Dobra, dobra. Chodź, chodź, Patty, chodź, Patty, idziemy, wchodzimy, wchodzimy.
Ale jak tu ciemno jest, nic nie widzę.
Idziemy, co się stało? Czemu to jest tak? Ej, to jest dziwne, dlaczego Pou się zmienił tak nocy. Idziemy dalej sprawdzić to. Coś widzimy, tam coś leży. Czekaj, zapalę światło, tutaj widzę, pyk. A, co jest?
A!
Ej, to jest kościotrup!
Co to jest?
Kościotrup bez normalnie skóry. A, i to są same kości bez skóry. Ej, Pou kogoś zjadł, Pou kogoś zjadł, normalnie zjadł jakąś osobę, Pou zjadł kogoś.
Ej, to jest, to było za szafą? Nie!
Alek, musimy stąd zmywać.
Uciekam!
Ej, nie mówmy tego blisko, Pou. Ktoś dzwoni. Halo, kto dzwoni?
O nie!
Halo, halo, kto dzwoni? Halo, kto tam jest? Ej, ktoś dzwoni, ktoś dzwoni.
Halo! Co tam jest?
Sebek! Sebek, uwolnij nas!
Otwierać! Co to za dom?
Sebek, uwolnij nas! Sebek!
Sebek, uwolnij nas, otwórz drzwi!
O nie, Pou idzie, Pou idzie.
Pomocy, pomocy.
Cofnijcie się, cofnijcie się, cofnijcie się.
Wiesz co mi do
O co
Sebek,
jedzenia
chodzi?
uważaj!
chce dać?
Nie wchodź tu!
Halo, co tu się dzieje?
Sebek, tylko nie wchodź tu! Sebek, nie wchodź! Nie!
O, cześć! Co, ej, co jest?
Sebek! Nie!
Co to za ziemia? Co?
Sebek!
Sebek, nie wolno tu wchodzić.
O, o, zamknął.
Majstą? Alek, Patty, cześć! Co tu się dzieje?
Sebek, dlaczego ty tu wchodziłeś? Miałeś nas uratować! O nie, on tu wszedł, Sebek.
A...
Jesteśmy uwięzieni przez Pou. On nami, on dziwnie się zachowuje. Jak...
On, no właśnie, jest
On nas wychowuje.
Co wy gadacie?
bardzo dziwny. Znaleźliśmy szkielet.
A co, co tu się stało?
My na, po, my na początku go wychowywaliśmy, a teraz Pou nas.
Co to są za plamy?
Patrz, patrz, on podchodzi do lodówki i mamy jeść. Patrz, patrz, on wchodzi do lodówki. Ej, a...
Ale ja już jadłem, już nie jestem głodny.
I każe nam jeść. On nie, nie wiem, co on chce nam zrobić.
Sebek, mamy problem, słuchaj. On nas karmi i chyba chce nas wykarmić i później zjeść.
E, czekajcie, czekajcie, bo ja trochę głodny jestem, ja sobie zjem.
Nie, Sebek, nie jedz tego, nie, Sebek!
Nie jedz tego, no!
Sebek, nie
Nie jedz tego,
Zjem, bo głodny
jedz.
Sebek!
Nie rób tego, co on ci każe!
jestem. Mm, ale dobre. A, mam, mam, dziękuję.
O nie, on go karmi specjalnie, patrzcie, on mu daje więcej jeść, żeby był Sebek taki gruby.
Ty, ale tyle jedzenia ja już nie zjem, ja już jestem najedzony.
A później, a później on go zje, Sebka. Sebka później zje, czajcie?
No!
No nie, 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 tylko nie to.
O nie!
Ale dobre.
Sebek, nie jedz tego!
Mm.
Sebek, nie jedz tego! O nie.
No czekaj, daj,
A teraz go
Nie, nie, nie,
to muszę zjeść.
prowadzi.
podchodź, Paul!
O, ale jestem pełny.
Też nam daje, nam daje. My musimy jeść, czy nie?
Ja, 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 ja zjem.
Nie.
Poświęcę się.
O, o, on nas karmi specjalnie. Dobra, musimy jeść to w takim razie. Dobra, Pou, co dalej? Musimy się stąd jakoś wydostać. Ej, może jakiś jest pomysł, żebyśmy odjechali może tym. I byśmy wyważyli drzwi. Ej, byśmy wzięli samochodzik i samochodzikiem odjechali. Co wy na to?
Tylko on nie działa przecież.
No właśnie, on nie działa.
Musimy znaleźć e, jakiś silnik albo paliwo do tego.
Musimy znaleźć.
Dobra.
Sebek się na tym zna, on tam mechanikiem czy czymś.
Silnik, paliwo, i nie ma problemu, złożymy to, tylko...
Sebek, Sebek, jak to odpalić? Sebek, jak to odpalić, bo to nie chce jechać, patrz. Jak to odpalić? Dlaczego to nie chce jechać?
Ej, po, bo ja chcę się umyć,
Czekaj, ja
Co tutaj,
po, ja chcę się
spróbuję.
co tutaj potrzebuję?
umyć.
Rzeczywiście nie działa.
Co potrzebujemy?
Potrzebujemy klucza czternastki.
Po, umyj mnie, umyj mnie, chodź tu.
Albo, albo paliwa, bo tu pasuje, że fuel zero.
A gdzie to znajdziemy?
To paliwa, Sebek?
Ej, SmilesLow.
E, w, su w sumie paliwa też nie ma, no ja bym dolał tutaj.
Dobra, to może paliwo wystarczy.
Dobra, okej, paliwo, szukamy paliwo. Okej, musimy, patrz.
Gdzie jest paliwo? Gdzie jest paliwo?
Alka myje, Alka myje, Alka myje, patrzcie, pou myje Alka.
Dobra, szybko, szybko szukajcie paliwa.
Alek, co ty zrobiłeś? Co, co ty wyrzuciłeś?
E, to, to, to nie ja?
To pou? Dobra, Alek, udawaj, że się myjesz.
To...
Idź się myć, a my idziemy sprawdzić to.
Okej, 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 okej.
Dobra, Paryca, idź, idź.
Szukamy paliwa.
A my pójdziemy, Paryca, idź do pou, idź do pou, idź do pou, idź do pou.
Dobra.
Dobra, udawajcie, że się myjecie, dobra, myjcie się, piany i tak dalej.
Tak, pomyjemy się, jest super.
Sebek, Sebek, coś tutaj widzę, Sebek, coś tutaj jest, Sebek, Sebek.
Ale fajnie.
Ej, rzeczywiście, coś jest, no.
Chodź szybko, wejdziemy na dół, chodź, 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 chodź. Tylko zamknij to, zamknij to, zamknij to, zamknij to, żeby, żeby nas, żeby nas pou nie widział.
Hops. Schodzę. Czekaj, czekaj, zamykam, zamykam, zamykam.
Dobra, idziemy teraz tutaj, mamy jakieś skrzynki.
Ty, co tu jest?
O, zapaliłem, dobra, mamy skrzynki. Ale w tych skrzynkach, jakie wielkie skrzynki są, jo! One są takie wielkie, takie wielkie jak mój sklep, widzowie. Zapraszam na smileslow kropka p l. Fajne rzeczy na moim sklepie, poduszki, czapki i nie tylko. A do każdego zamówienia wrzucam nowe zdjęcia z autografem. Moje wakacyjne zdjęcia, które wy możecie wy-, mieć wy. Jedno zdjęcie jest losowo dodawane do zamówienia każdego. Wrzucane albo to, albo to, albo to. W zależności jakie wam się trafi. Skolekcjonujcie wszystkie trzy. Zobaczymy. Czekaj, kurde, mam tutaj, znowu się pomyliłem. Gdzie jest ten ptak? Ja mam jeszcze ptaka pustynnego. Zobaczcie na moim smileslow kropka p l sklepie. Bo dlatego, że są trzy różne zdjęcia. Dobra, ale weźmy się skupmy. W tych skrzynkach nic nie ma. Dlaczego tutaj nic nie ma?
Ty, one są ogromne, ale puste.
Puste, te skrzynki tutaj nic nie ma. Dobra, patrzymy tutaj. Znalazłem, jest, mam paliwo!
Masz paliwo?
Industrial Engineering Can, mam paliwo! Sebek, dawaj szybciej, szybciej, wychodź, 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 dawaj.
Ja bo ja mam piany w
Idę, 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 wychodzę, wychodzę.
Wychodź, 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 zamykamy, zamykamy, zamykamy,
oczach.
Hopsa.
zamykamy. O nie, widział nas!
O nie!
A, Sebek, uważaj!
Nie!
O nie! Zjadł Sebka. O, co zrobiłeś Sebkowi?
I co tam się stało?
Co się stało?
O nie, zjadł go i wypluł! Bez skóry i mięśni. O, o.
Co?
On go normalnie zjadł, zjadł Sebka, wychodźcie, wychodźcie z tego, puczcie się i wychodźcie, rzecz.
O, to czekaj, się opłuczę, czekaj.
No dobra, ja się opłuczę.
O nie, zjadł Sebka. Ej, zobaczył, że Sebek schodził na dół i normalnie się wkurzył, go zjadł. Patrzcie, tu Sebek. Widzicie? Tu Sebek jest.
Co?
O nie, nie.
Tak, to zakręćcie to, kurde, bo to cały czas leci.
Sebek, o nie!
No patrzcie, Sebka nie ma.
O!
O, co ty zrobiłeś? Rozwaliłeś jeszcze jego kości, kurde, przez przypadek, Alek.
No właśnie, nie mamy teraz.
Czekaj, czekaj, postawię, postawię, czekaj. O, tu.
Aleks, weź to, co ty zrobiłeś? To weźcie, a Sebka, zabierz go, zabierz Sebka,
No,
No
biorę go.
położyłem go!
A ja wziąłem Sebka.
zabierzcie go, niech on tutaj nie zostaje.
Mam go w ręku, ja go tutaj go nie zostawię, jeszcze go ratujemy. E, dobra, pou teraz nam coś każe, o nie. Musimy uważać. Ej, ale słuchajcie, mam coś, mam coś. Dobra, e, co teraz robimy? Musimy się bawić, dobra, pobawmy się. Okej, masz piłka, ui, ale fajnie, ale super.
No, bawić się.
Aj, musimy stąd jak najszybciej, widzowie, uciekać, jak najszybciej.
Ui, piłeczka, ichu.
Piłeczka, wow.
Wow, fajna piłka SmileSlow Team,
Jak
Ale
wow.
fajnie.
ekstra, super piłka, fajnie się bawimy.
Lubię rzucać, fajna jakość.
Eee, ale jestem zmęczony.
No ja
Eee.
Ja też.
też, też, śpiący jestem, no.
Dobra, idźmy, chodźmy się położyć, jestem mega śpiący.
Dobra, dobra.
Eee, dobra, no to idziemy w takim razie. No to chodźmy spaciu. Okej, on gasi wszystko, pou gasi. No dobra, to musimy zgasić. Gasimy, idziemy spać, okej.
Tutaj jeszcze musimy zgasić. Dobra, idziemy do łóżka. A ja wstanę w nocy. Kolejna noc, boję się tego.
No dobranoc.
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 Ja nie idę spać, ja nie idę spać. Ja nie idę spać. Cicho, cicho, ja nie poszedłem spać, ja nie poszedłem spać. Dobra, oni chyba zasnęli. Pou śpi. Dobra, się obrócił, obrócił się, nie widzi mnie. Dobra, dobra. Szybko idziemy do pokoju, idziemy, idziemy, cofamy się, cofamy się, cofamy się. Szybko zapalam światło, zapalam światło, dobra, zapaliłem światło. Bierzemy szybko, tankujemy, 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 tankujemy. Szybciutko, szybciutko. Musimy zatankować i uciekamy. Spróbuję wyważyć tym drzwi, wejdziemy w drzwi po prostu. Dobra, zatankowane, elegancko. Dobra, wchodzimy do środka. Jest, mogę jechać. Działa, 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 patrzcie, jadę, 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 jadę. Wyjeżdżamy, wyjeżdżamy, muszę w drzwi. A, nie, Pou tu jest!
A! Co to za hałas?
A, Pou, zostaw mnie! Zostaw mnie, nie jedz mnie, proszę, nie rób mi nic, Pou, nie rób mi nic. O nie, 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 Pou, Pou, a muszę go ominąć, szybko omijam go, omijam go. O, jest, przejechałem! Ej, przyjaciele, wstawać, przyjaciele!
Co za hałas?
Mam, ura, jest, mam auto, mam
O, co to za
Co
autko, mam
hałas?
się stało?
autko!
A, nasze auto, stał nasze auto!
Wyważę drzwi, wyważę drzwi, zapalajcie światło, uważajcie, żeby was nie zjadł! Uciekajcie, Pou będzie nas ścigał!
Dobra! A!
Pou jest mega głodny, uważajcie.
Zostaw mnie!
Dobra, musimy teraz, on będzie naokoło szedł. Zapalcie światło, zapalcie światło! Tutaj, tutaj była, ej, przeszukajcie to, przeszukajcie to, uważajcie, mam, muszę to, muszę to wywalić, muszę wywalić te drzwi, szukajcie
Szukajmy czegoś! Dajcie coś!
Ej, tutaj zapalniczka jest, zapalniczka jest.
czegoś! Masz zapalniczkę?
Masz! Dawaj!
Podpal, podpal ten dom cały i wyjedziemy szybko, podpal to!
Tak.
Y, tutaj, tutaj weź pal pod tym, ej, nie, nie to, nie to!
Dobra, ej, podpalam.
A!
O nie, pali się, pali się, a nie mnie, kurde, Alek! Uuu, wywalam drzwi, o, wywalam drzwi, jest, wywaliłem, wywaliłem, pal to, po, wywaliłem, jest, przejechałem, uciekam!
O, coś poszło nie tak.
Palę, palę.
Uciekam i uciekam, uciekam, dawajcie przyjaciele, dawajcie przyjaciele, chodźcie!
Szybko, Alek!
Pal to, pal to całe, jest, Alek, dobrze! Pali się, Pou, patrzcie!
Podpalam cały ten dom.
Pou się pali, podpalamy cały dom Pou! Złego Pou, patrzcie, pali się, dobra, dookoła nie może wyjść, patrzcie, wszystko jest w ogniu. Daliśmy radę, uciekliśmy z tego, uciekamy od domu Pou, dobra.
Jest!
A wy widzowie możecie wejść szybko na mój sklep. Fajnie było, ale my uciekliśmy. Wy możecie wejść na mój sklep po fajne czapki SmileSlow Team lub różne rzeczy. Mam frisbee, mam poduszki inne, koce, na przykład tu jest taki właśnie koc. Na smileslow kropka p l nowe zdjęcia do każdego zamówienia, na przykład z Dubaju. Wpadajcie, zobaczyć, fajne są, a my szybko uciekamy, patrzcie, dom Pou się pali, jest w ogniu cały.
Ja.
Co będzie dalej? Bądźcie też jutro. Zwiewamy, przyjaciele!